Szanowni Państwo, Eryk Brewster, znajdujemy się w siedzibie Weazel News. Wcześniej rozmawialiśmy z Rangerem na temat sytuacji z kotem, niefortunny wypadek, do którego doszło po nieciekawych sytuacjach przy kawiarni na Vespucci. To naprawdę zdarzenie, które wywołało naprawdę skrajne emocje, co można zobaczyć w komentarzach pod artykułem związanym z tą sprawą. Jesteśmy teraz w siedzibie Weazel News razem z dwoma naocznymi świadkami. Świadek po mojej lewej stronie chce zachować anonimowość, zaś po mojej prawej stronie jest pani Susan, była pracowniczka kawiarni. Zadałbym do Państwa pytanie, może najpierw do Pana, na temat tego, żeby Pan opowiedział, co tam się wydarzyło, jak wyglądała ta sytuacja, co tam się tak naprawdę działo z pierwszej ręki.
No więc zaraz po pogrzebie pani babci Hakumi, właścicielki ramenu, była urządzona stypa. Pojawiło się tam kilka kotów. No wiadomo, stypa jak stypa. Popiliśmy, powspominaliśmy babcię. No ale impreza całkiem szybko się skończyła. Wsiadłem do swojego auta. No i jak się okazało później, razem ze mną wskoczył jeden z kotów. Pojechałem do Cool Beans na kawkę. No i patrzę, wychodzę z auta. Kot wyskakuje ze mną. Nie miałem pojęcia, że tam ze mną był w ogóle. No i e, wchodzę do, wchodzę do kawiarni. Kot wszedł zaraz za mną i tam nagle pani, jedna z pań, która była chyba menadżerką restauracji, zaczęła głaskać kotka, o jaki fajny kotek, tam podsunęła mu miskę z mlekiem, wszystko fajnie, każdy się cieszy, bo przyszedł kotek. I tu nagle niejaki pan Sean, pracownik restauracji, nagle wpadł w furię, wyciągnął nóż, zaczął ganiać tego kota po, po całym lokalu z nożem w ręku, grożąc mu, że zaraz go zarżnie, zabije. Po chwili cała akcja przesunęła się na, na ulicę przed lokalem, gdzie pan Sean uderzył kota, bodajże kopnął go raz, kot przestał się ruszać. Po chwili ocknął się i ugryzł e, pana Seana bodajże w rękę. I tutaj, no może, może to była łydka.
W łydkę.
No i tutaj pan Sean wpadł w jeszcze większy szał, kopnął kota, który poleciał na środek ulicy wprost pod koła przejeżdżającego samochodu. Kot został przepołowiony. Zaraz właśnie z panią, nie pamiętam imienia, ale wydaje mi się, że jest menadżerką w lokalu, która pomogła mi zebrać truchło kota, przenieść, przenieść go na chodnik, żeby nic mu się więcej nie stało. No więc przenieśliśmy ciało kota, pani zawiadomiła rangera, który po chwili, dosłownie po pięciu minutach zjawił się, zebrał ciało kota i pochował go, jak już pewnie wiecie.
Mhm. Powiedział Pan, że tutaj jakby e, pan Sean kopnął kota wprost na jezdnię. Czy to jest prawda?
Tak, uderzył kota dwa razy. Pierwszy raz kot, kot po prostu zemdlał, przestał się ruszać i po chwili oszołomiony ugryzł pana Shona i po czym pan kopnął go ponownie i tym razem wyleciał na środek ulicy.
Mhm. A czy mam takie pytanie, jeżeli miałaby miejsce sprawa w sądzie przeciwko, e, że tak powiem, domniemanemu sprawcy, e, czy powiedziałby pan to samo pod przysięgą?
Oczywiście.
W takim razie nie mam już więcej pytań do pana. E, Kieruję tutaj mikrofon w stronę naszej kolejnej, że tak powiem, kolejnego gościa. I zadam to samo pytanie z pani perspektywy, jak to wyglądało, co się wydarzyło i po prostu jakby pani opisała to ze swojej perspektywy.
Ja niestety przy samym kopnięciu nie byłam, ale kiedy weszłam pierwszy raz do lokalu, w którym pracowałam, e, widziałam, jak pan Sean biegał za kotem z nożem, krzyczeć, e, krzycząc e, kici kici, chodź tu sierściuchu, chodź tu skurwysynu. No, grożąc mu po prostu. Odparłam, że jest okropny, e, po czym przypomniałam sobie, że miałam jeszcze e, zabrać rzeczy z samochodu, więc wróciłam do samochodu. Nie było mnie, nie wiem, może maksymalnie pięć minut. I kiedy wróciłam, wszystko było już po sprawie. Przechodząc przez e, lokal, słyszałam już śmiechy. Wyszłam przed budynek, zobaczyłam też widocznie smutną panią Nicole, która jest e, w zarządzie Cool Beans. Zobaczyłam kota na chodniku, przepołowionego ze śladem buta na futrze. E, Zapytałam, kto kopnął kota. E, Dowiedziałam się szybko, oczywiście od kolegi, który e, tutaj siedzi, bo no, pani Nicole też mogła być w szoku w tym momencie. Chwilę później zjawił się patrol, ranger, funkcjonariusz próbował udzielić pomocy. No wiadomo, niestety kot był już w tak makabrycznym stanie, że widocznie, naprawdę widocznie nie dało się mu udzielić już żadnej pomocy. Obiecał nam godne pochowanie kota, obietnicę tą też spełnił. No i na tym się skończyła cała sytuacja, ale kiedy weszłam do środka, usłyszałam, jak pan Sean żartuje sobie z całej sytuacji, jak bardzo go bawi to, co się stało z kotem i że kot nie żyje. I zupełnie nie przeszkadzało mu to, co zrobił, zupełnie się tym nie przejmował. Gdy zapytałam go, czy, dlaczego jest takim potworem, odpowiedział mi oczywiście też żartem, dalej się śmiał, aż do momentu, kiedy może nie powiedziałam, że chcę założyć sprawę w, no, w sprawie znęcania się nad zwierzętami, bo bardzo mnie to uderzyło. Z tego też powodu odeszłam z pracy i nie mam zamiaru więcej wracać w to miejsce i oglądać tego człowieka.
Mhm. A czy uważa pani, że do tej tragedii mogło nie dojść, gdyby tam pana Seana nie było?
Uważam, że tak. Uważam, że nikt inny nie byłby zdolny do takiej rzeczy. Nikt inny nie przejawiał takiej agresji wobec tego zwierzęta, no, zwierzęcia. Wiadomo, no, nikt nie biegał za nim z nożem.
Mhm. Ale zadam to samo pytanie co i pani przedmówcy. Czy jeżeli miałaby miejsce rozprawa w sądzie, czy pani powtórzyłaby te słowa pod przysięgą?
Oczywiście, że tak. Będę bronić prawdy.
W takim razie, oczywiście, w takim razie wydaje mi się, że to wszystko z mojej strony, to wszystko, co się chciałem dowiedzieć. E, Dziękuję Państwu serdecznie za obecność e, i mam nadzieję, że wszyscy nasi widzowie e, czytający nasze artykuły chętnie, że tak powiem, e, dowiedzą się również z nami prawdy.